Spotkania z Tarotem. Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Dzisiaj druga część czytania pod tytułem Co dobrego przed nami i ta część przeznaczona jest dla osób spod znaku Koziorożca, Wodnika i Ryb, czyli z dużych arkan patrzymy na jedną kartę, która pokaże nam energię odpowiadającą na pytanie, co dobrego przed nami, a z małych arkan będziemy widzieć, co pomaga jeszcze dodatkowo w tej sytuacji, w której być może prawdopodobnie będziecie. Czyli tak, zaczynamy od osób spod znaku Koziorożca. Koziorożca. Koziorożec, koziorożce moje drogie, co dobrego przed Wami? Przed Wami, koziorożcami. Co dobrego przed Wami? Koziorożec, co dla koziorożca? Koziorożce. No jeszcze raz. Koziorożec, co dobrego przed Wami? Raz, dwa, trzy. Dla koziorożca. Słońce, super. Słońce oznacza wakacje, słońce oznacza same pomyślne wiadomości, słońce oznacza szczęście, wolność, mile spędzony czas, narodziny czasami, narodziny wszelkiego rodzaju, nowej miłości, nowej relacji, narodziny dziecka, zaręczyny na przykład, takie rzeczy. Także słońce zwiastuje koziorożcom czas radości, czas szczęścia. I jeżeli mogą z tym być związane jakieś szczęśliwe wydarzenia, to oczywiście to. No i oczywiście jak jesteśmy w temacie szczęścia, no to mówimy tutaj również o sukcesach. Sukcesach w relacjach, sukcesach w życiu zawodowym. Także bardzo piękna energia, która nas zachęca do tego, żeby korzystać z tego, co przychodzi z każdym dniem. Każdy dzień niech będzie dla Ciebie świętem i okazją do radości, tak można powiedzieć, mając kartę Słońca. Tu jest pokazana neutralność, tu jest pokazana harmonia. To jest takie szczęście, jak w dzieciństwie czasami się bawimy, prawda? Sukces na każdym polu, albo przynajmniej, <laughs> jeżeli już nie sukces spektakularny, to coś, co nam sprawia ogromną radość. I co do tego wszystkiego jeszcze koziorożcom pomaga? Co dla koziorożców? Co pomaga?
Co pomaga? <laughs> Król Pucharów pomaga. Co tu można widzieć? Miłość. Król Pucharów to są dojrzałe uczucia, dojrzałe emocje. Może być osoba spod znaku ryb, raka albo skorpiona. Przyjaciel, ktoś, komu ufamy, kto nas rozumie, z kim się dobrze rozmawia, takie podobne rzeczy. Więc tu mamy pokazaną nową relację, miłość, szczęście, zakochanie, mile spędzony czas. Co wy na to, kochani? Koziorożce piękne energie mają na najbliższy czas. A zobaczmy teraz, kto następny? Wodniki. <clears throat> Wodniki, moje drogie. Co przed wami? <laughs> Co dobrego przed wami, bo na dobre rzeczy patrzymy. Co dobrego przed wami, wodnikami? Co dobrego przed wami, wodnikami? Co dobrego? Co dobrego przed wami, wodnikami? Raz, dwa, trzy. <laughs> Wisielec. Wisielec pokazuje czas jakiegoś odpoczynku. Nic nie robię. Mogę pewnym rzeczom przyjrzeć się z innej perspektywy. Więc jeżeli mamy pokazaną kartę wisielca, warto jest pewne rzeczy przełożyć na później lub po prostu tak zrobicie, ale to jest na pytanie odpowiedź, co dobrego przed Wami. Więc to jest jakiś odpoczynek, <clears throat> przyjrzenie się sprawom z innej perspektywy, odłożenie czegoś na później, ale właśnie to, co chcę powiedzieć, czasami najlepszą drogą, metodą działania jest nic nie robienie. Tak pokazuje wisielec, jeżeli patrzymy na to ze strony pozytywnej. Wstrzymanie wszelkich działań. Wstrzymanie wszelkich działań. Ciekawe. <clears throat> A co pomaga wodnikom w tej sytuacji? Co pomaga? Czyli zawieszenie. Może być zawieszenie działalności, zawieszenie relacji, zawieszenie kontaktu. Co dobrego? <laughs> Co wy na to? Co pomaga? Co dobrego? <clears throat> A co pomaga w tej sytuacji wodnikom? Co pomaga? Raz, dwa, trzy.
Odpoczynek, tak, przede wszystkim też będzie pokazany, ale co pomaga? <laughs> A co pomaga czwórka buław? Więc może to jest tutaj w takim szerszym kontekście pokazane. Czwórka buław pokazuje jakieś święto rodzinne, pokazuje miłe spotkanie. Tutaj może być pokazane dla jednych osób, na przykład tu może być pokazane świętowanie czegoś, jakichś sukcesów i tak dalej. Tu może być pokazane odejście od jakiejś grupy, wycofanie się z jakichś relacji towarzyskich na przykład, prawda? W czwórce buław robimy sobie wiecznie święto i <laughs> mamy święto, a w wisielcu mamy tak jakby to nie było w tym momencie najważniejsze, prawda? Na przykład też tak można spojrzeć na te karty. Więc tutaj przychodzi do głowy taka rzecz, że inaczej patrzymy na sprawy związane na przykład ze spędzaniem czasu naszego wolnego. To też możemy wziąć pod uwagę. Inaczej na to patrzymy. Może tu być pokazane również zaprzestanie jakichś spotkań, prawda? To będzie dla jednych osób, a dla drugich osób <clears throat> w wisielcu będzie właśnie pokazany wypoczynek, a co pomaga w czwórce buław? To, że mamy po prostu do tego korzystne okoliczności, że akurat sytuacje tak się toczą, że możemy sobie na to pozwolić, bo coś się nam udaje. Co tam u Was słychać, wodniki? Jak to u Was będzie? Jak to u Was będzie, moi kochani? I kto został nam? Ryby. Ryby. To zobaczmy dla ryb, co dobrego przed Wami. Dla rybek. No ciekawe, ciekawe. Co dobrego przed Wami rybkami. Ryby. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. O, <laughs> to się niektóre ryby może się ucieszą, czy się ucieszycie, czy się nie <laughs> ucieszycie. Jak odbieracie kartę śmierci, co dobrego. Udaje się coś zakończyć, udaje się coś zamknąć, wyjść z jakiejś relacji, prawda? Wyjść z jakiejś relacji, która się nie podoba, albo wyjść z jakiejś sytuacji, która jest męcząca. W karcie śmierci zmieniają się diametralnie okoliczności, w których jesteśmy, więc niektóre osoby mogą nawet zmieniać miejsce pobytu, ale na lepsze. Dla niektórych osób może się kończyć czas jakiejś stagnacji, braku weny, braku energii. Może też dlatego, że już w najbliższym czasie, kochani, zaczynają się Wasze urodziny, więc To będzie od daty urodzenia początek nowego waszego cyklu w życiu i karta śmierci pokazuje, że do urodzin ten cykl musi się zamknąć. Ta energia musi się tak jakby dopalić i wchodzimy w coś nowego od naszych urodzin, prawda? Karta śmierci zamyka wszelkie okoliczności, które były dotychczas. Karta śmierci może dla niektórych osób oznaczać zamknięcie jakiegoś interesu, zmianę pracy. No mówiłam, zmianę miejsca pobytu, odejście od relacji, prawda? Ale tutaj, jeżeli patrzymy w kontekście co dobrego, zakończenie trudności, o ja bym powiedziała. W karcie śmierci niczego się nie boimy, bo wiemy, że to jest konieczne albo przyszedł na to moment i czekamy tylko na to, czekamy i <laughs> tylko na to, co nowego przychodzi. I bardzo szybko przyjdzie do nas coś nowego, co będzie zupełnie inne niż to dotychczasowe. W takiej sytuacji mamy zobaczyć jeszcze sobie, kochane rybki, co dobrego wiemy, a co pomaga. Co pomaga do karty śmierci. No i widzimy trójka buław. A trójka buław to są początki, samodzielność, może dobieranie jakichś nowych działań, ale z kartą śmierci widzimy, że <clears throat> tutaj zdecydowanie coś zamykamy i rozpoczynamy w trójce buław nowe. W trójce buław już przystępujemy do działania, dlatego że przygotowywaliśmy się do tego, jesteśmy do tego już przygotowani, więc nie ma sensu w ogóle zwlekać czy czekać. W trójce buław jest teraz już, bo to są buławy, prawda? Samodzielnie, zgodnie z planem, zgodnie z naszymi wyobrażeniami też można powiedzieć, i też może dotyczyć podróży i też może dotyczyć zmiany miejsca. Bardzo przyjemne, mam nadzieję, dla Was to są wiadomości. Ja Wam, moi piękni, serdecznie za dzisiaj dziękuję i zapraszam oczywiście do kontaktu. Do zobaczenia.